Jedziemy. Nie jedziemy. Koniec okrążenia. Poszedł.
Poszedł.
No średnio, ale tu jest jeszcze dużo czasu.
Oj.
Jest 80 w boksie. No zapamiętaj.
Do zapamiętania.
Nie wiem, mam jakieś lagi, kurwa.
A pussy player.
No kurwa, ja mam 0,9 kurwa tego, a jeszcze nie zacząłem tego okrążenia. No ni chuja tego nie dojadę.
Jak ja tracę czas?
Na przykład, wiesz, grasz w gry komputerowe zamiast robić coś pożytecznego.
O, jest wymyślane.
Let him cook! Let him cook!
Już na środek jechał. O jebany, <laughs> ale tam poleciał.
Ja was rozpierdalam teraz jakby. Okay.
Nic nie wymyślił.
Ale szybko puścili!
Oj kurwa, Kubuś, boję się tego trochę.
Ale mnie zamknęli! Nie, co się dzieje?
Kurwa, jedź tym bolidem.
<laughs> Jedź tym bolidem.
Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now look, I've put a new strategy option for you in the MFD, so go and have a look. Virtual safety car, virtual safety car.
Co się stało?
Reduce speed immediately.
Nie wiem, wszyscy stoją na Ascari, debile, nie?
Okay, the virtual safety slow down.
Znaczy nie na Ascari.
Right, drop your speed at
Siema, Skyrku.
O, siema.
Delta 2.
A Skirko ma tak, że on wchodzi i udaje, że coś mówi. A potem gada, o, ja się witałem! A wy nie odpowiadaliście.
O, to jest safety car.
I Skrobek, to jest błąd, to jest twój, z twojej strony jakiś problem.
No jest full, full.
Słyszałem, Skierku, że dzisiaj tylko z Olimpijczykiem przegrałeś.
Tak. I prawie wykręcił rekord Polski.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Z kim przegrałeś?
Let's go.
Z Borkowskim.
Da się, no.
Próbowałeś kasyno?
Kasyno?
No.
A co w tym to już jestem.
Mi się wydaje, że masz predyspozycję.
Myślisz?
Ja to wiem.
To mało realistyczne zajebać karambol, se spitować i...
<laughs> In this lap jest?
Realistycznie to ja tylko w farminga gram.
Jeszcze nic nie piszę.
Nie w formułę.
Bo jak trzeci sektor się zacznie, żeby nie
Teraz!
Ty, wszyscy do boksu!
Green flag.
S?
<laughs> Trzeci jestem.
Jakiś chłop mi dodał na snapie.
O kurwa,
Przyjąłem go.
Kurwa.
ja pierdolę, weź, ja się obsrałem zbroję.
Siebie pewno też przy okazji.
Jakiś chłop mi dodał na snapie.
No się.
Dodałem go.
I co, i ci chuja wysyła?
I chuja wysłał.
Tak?
Najpierw się zapytał się, ma ile lat?
Serio?
Napisałem 18, tfu, 16.
<laughs> 15, 15.
Chuja potem kurwa, to przecież mój stary.
<laughs> Co jest?
Co jest?
O kurwa, ale bokiem Dobra, żyję. Złapałem to.
Kurczę mnie wyprzedził, kurwa.
Ja też na Ascari ledwo łapałem. Nie wiem, niestabilny ten bolid.
Okay, clear. There's been an incident on track, but officials aren't
Łukaszku, co to było?
Się zdekoncentrowałem.
looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Nie mogę.
Aha, chyba już wiem, kto mi te snapy wysłał z kutasami.
Co? Damiansiu?
Nie, gość mi odesłał właśnie, że gra w F1.
Ej, Sargeant jaki szybki, co jest?
<laughs> Co nie?
No to jest taka technika jak jakieś korytarze powietrza.
Są, no.
Korytarze życia. Ale jestem wolnym cfelem.
<laughs>
Debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Jedź, Kubuś, jedź, bo to kurwa nie... A, bo dobra, chuj, nie jedź. O, jedź, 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 jedź. O, aleś mi zajeba.
No bo ty krzyczałeś w bok i nagle w Racing Line'a mi się wjebałeś.
No bo się kurwa ślizgam jak skurwysyn, no.
Murlok odpada sesja. <laughs> Tam zielona flaga.
Dobra, dobra, nic nie szkodzi. To testowy i tak. Oho. Czyżby Kurczun jechał akurat? Bardzo by była szkoda, jakby coś się stało, co Kurczun?
Gdyby ktoś mu w Racing Line'a się wpierdolił. O!
Żartuję.
O!
Żartuję. Jedź, jedź. A nie stresuj się. Ja będę jak Ocon w Brazylii, a ty jesteś Verstappen, uważaj kurwa.
Kurczę się W?
Tak, tak, tak. O kurwa.
Uważaj, bo tu jest ślisko.
No jest, jest, co nie?
Możesz jechać.
Dzięki.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
A, ty...
O kurwa. Jedź, jedź. Na następnym.
Green flag.
Żaden blue flag, skurwysynie. Szybszy jestem. Ty kurczę, a dasz mi DRS-a na ostatnim?
W ostatnim okrążeniu?
Nie, w sensie teraz, w sensie na ostatniej prostej.
Ale to taki wyścig, żeby się wjeździć.
Tak, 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 no. Zgadza się. No dobrze, dobrze. Nie wiem, czy mam już DRS-a, czy nie. Mam chyba.
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
Kurwa, bo blue flagi dostaję.
Nie przejmuj się blue flagami.
Nie przyjmuję się. O kurwa, ten Sargent to szybko jedzie. No musi kurczę pizdę ogień zajebać, co nie? My Sargent właśnie jedzie. Kurwa, co on robi?
Okay, clear.
Był głodny zwycięstwa.
A widziałeś, co on zrobił?
No.
A to już było tyle. A.
Ale mało realistyczne, on lata, kurwa.
<laughs> Jezu.
<laughs>
To lata, ty.
Oj, kurwa. Kolejny wyścig bez punktów.
A jak ogólno tabela się prezentuje?
A, szkoda gadać.
A to nie odpowiadaj.
Tabela? Wybitnie.